Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z krótkim komentarzem Luz de Marii po orędziu. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Przychodzę z błogosławieństwem naszego Króla, aby zwrócić się do każdego z was. Trwajcie w pokoju, miłości braterskiej, jedności i nade wszystko w miłości pochodzącej z najświętszych serc Jezusa i Maryi. Jest niezbędne, aby każdy człowiek był wytrwały w wierze i był osobą należącą do dobra, z łagodnym sercem, i żebyście zaczęli radykalną zmianę życia. Jako lud Boży musicie porzucić wszelką niezgodę. W przeciwnym razie przez swoją ludzką wolę wejdziecie w pokusę i wpadniecie w wody sprawiające nudności. Apokalipsa 3:16. Jak sprawić, żebyście zrozumieli, iż ten czas to chwila spełniania się proroctw, które mogą się spełnić różne w jednym momencie? Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Wzywam was do nawrócenia, a w jego miejscu ludzie chowają w sercu złe uczucia, które nie wyjdą, dopóki nie spotkacie się naprawdę z naszym Królem i Panem Jezusem Chrystusem. Ludu Boży, przyjmujcie naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa obecnego w sakramencie Eucharystii. To konieczne. Sprzymierzeńcy szatana chcą przeszkodzić przyjściu naszego umiłowanego Anioła Pokoju, abyście jako lud Boży nie byli przez niego wspierani. Musicie być prawdziwymi dziećmi, a nie złymi kopiami prawdziwego dziecka Bożego. Ludu Boży, wielka część mocarstw światowych bierze udział w żałosnym i straszliwym akcie wojny. Sprzymierzając się z orłem, niektóre kraje chcą być silne. Przyjdzie chwila zdrady i orzeł zostanie porzucony przez niektórych ze swych sprzymierzeńców, którzy się jednoczą. W jednym akcie go porzucą, gdy jest on najbardziej poraniony.
Znów wracają, by stanąć u boku orła, kiedy wszystko jest w chaosie i umacnia się władza narodów. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Demon przygotowuje wysłanników, aby przeszkodzić przybyciu naszego umiłowanego Anioła Pokoju. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Ofiarujcie Bogu swoje uczynki w miłości braterskiej, aby przeciwdziałać zasadzkom zła. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się za ludzkość. Jest zaskakiwana przez trzęsienia ziemi, które wstrząsają to tym, to tamtym miejscem. Naprzód, ludu Boży. Z wysoko wzniesionym mieczem wiary idźcie dalej, pewni mocy modlitwy. Idźcie naprzód, z wiarą, bez lęku. Towarzyszy wam ochrona moich legionów anielskich. Błogosławię was i osłaniam, święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, Odysea tego pokolenia została przebyta przez samą ludzkość, przez jej nieposłuszeństwo. I człowiek wciąż nie chce widzieć ani słyszeć. Tak spełnia się na ich przepowiednia Izajasza. Słuchać będziecie, a nie zrozumiecie. Patrzeć będziecie, a nie zobaczycie, bo stwardniało serce tego ludu, ich uszy stępiały i oczy swe zamknęli, żeby oczami nie widzieli, ani uszami nie słyszeli, ani swym sercem nie rozumieli i nie nawrócili się, abym ich uzdrowił. Ewangelia według świętego Mateusza 13, 14, 15. Jako ludzkość jesteśmy oblegani przez zło, które, jak mu się podoba, utrzymuje w stanie niepewności człowieka, który zna skutki III wojny światowej. Ostrzega się nas przed planami zła przeciwko aniołowi pokoju, wobec których nie możemy pozostać obojętni. Dlatego nawołujemy, aby każdy odmawiał Różaniec Święty w swojej rodzinie, grupie lub indywidualnie. Intencje są takie: o pokój, za anioła pokoju, aby spełniła się wola Boga, O wytrwanie każdego z nas oraz za kraje, które cierpią z powodu przeciwności powodowanych przez zjawiska przyrodnicze. Amen. Drodzy bracia i siostry, nie bójmy się tego, co ma nadejść. Gdybyś był dzieckiem i czekał na to, aż wróci twój kochający ojciec, to bałbyś się, jak już przyjdzie, czy raczej byś się radował? Katolicy czekają na przyjście Pana i mają być gotowi na Jego przyjście. A jak Pan przyjdzie, to katolicy mają się z tego faktu cieszyć, a nie przerażać. Niczego się nie bójmy. No bo czego się tutaj bać? Że Jezus przyjdzie? To przecież nie jest żaden powód do strachu. Pomyśl sobie raczej, że przychodzi do ciebie twój kochający Ojciec, Bóg. Bać się powinni ci, co Boga w sercu nie mają, co pogardzają Nim i Jego prawami. Takie osoby powinny jak najszybciej przystąpić do spowiedzi świętej, spowiedzi generalnej z całego swojego życia. Tacy ludzie powinni w szczególności zawierzyć siebie i całą swoją rodzinę miłosierdziu Boga, najlepiej za wstawiennictwem Maryi i świętego Józefa. Ci, którzy Bogu ufają i Go kochają, nie powinni się bać. Odwagi i wiary, chociaż trochę wiary i zaufania, że Jezus ma wszystko pod kontrolą. Najlepiej jak oddacie siebie i swoje rodziny miłosierdziu Jezusa. Najlepiej za wstawiennictwem Maryi i świętego Józefa. I ufajcie temu miłosierdziu i temu potężnemu wstawiennictwu. Wtedy strach was już nie ogarnie. Pamiętajmy również o tym, aby przyjmować jak najczęściej Komunię Świętą i jak najczęściej adorować Jezusa w Jego świętym tabernakulum, powierzając Mu wszystkie troski i problemy. Amen.